<laughs> Kurwa, pijana jest, to będzie ciężko.
Dajesz.
Jo. Ju, za dzieciaka chciałem czarne Lamborghini. Oglądałem Aladyna, marzy mi się Genie. Dzisiaj wyjebane, leje się martini. Dziewczyny sobie biegają, ubrane w Amiri. I pośladki w kształcie soczystej brzoskwini. Ona taka piękna, wygląda jak bogini. Kocham wtedy, kiedy dobrze leży na niej mini. Pojawiam się i znikam na ulicy jak Houdini. Baba Hasan, Trinkę Wasa, pierwsza klasa, pyszna trawa. Sypie pasa, chleb ciabata, palę bata, abracadabra, autostrada twoja strata, nie twoja sprawa. Madafaka, bawimy się do rana, białka jak śmietana, suka rozebrana, leje tu szampana, ona chce banana, mała twoja wpada, za dużo mi tu gada, spuszczam się do gardła, nie tylko w kościele, schodzi na kolana, bała się ani szmata, garant mi Agata, szacunek jak do pana, robimy tutaj napad, kurwa jaka faza, prawda, że cię zdradza, baba Hasan, trinkę wasa, pyszna trawa, sypie pasa, chleb ciabata, palę bata, abracadabra, <laughs> autostrada twoja sprawa, nie twoja sprawa, madafaka, baba Hasan, trinkę wasa, pierwsza klasa, pyszna trawa, sypie pasa, chleb ciabata, palę bata, abracadabra, autostrada twoja strata, nie twoja sprawa, madafaka.
No chuj, gdybyś jeszcze z bitu nie wypadał.
No bo pijany. <laughs> Dobra, jeszcze raz coś innego, może Alberto dwutakta.
Juhu, było PogChamp, ja pierdolę, <laughs> super.
Nie. Nie, nie dwutak, nie dwutak, stary.
Weź, ja nie wiem, mówisz to szczerze czy tak dla śmiechu?
Nie no, było super.
No szczerze to miło mi.
Nie, było dobrze, no.
Nie było źle, kurwa.
Jest, było, nie no, najgorzej nie było, nie?
Tylko z bitu pod koniec tylko wypadłeś.
No, troszeczkę, ale powiem ci, że było dobrze.
Chłopie.
Na pewno lepiej niż ja bym to zrobiła, także spoko.